Widzieliśmy, że Wam bardzo się spodobały ciekawostki bananowe. Dzisiaj mamy dla Was ciekawostki o Coca-Coli. Większość z nas lubi napoje gazowane, które w większości przypadków można łączyć z produktami spożywczymi. Tam, gdzie są plusy, często też możemy znaleźć minusy tego płynu Coca-Coli. Najpierw może przedstawimy plusy. Teraz przedstawimy zastosowanie produktów w gospodarstwie domowym. Czy wiedziałeś, że Coca-Cola może stać się Twoim sprzymierzeńcem w usuwaniu trudnych plam? Dba o tkaniny, ponieważ nie jest tak bardzo żrąca jak produkty chemiczne. Coca-Cola jest idealna do usuwania rdzy. Kwas fosforowy, który zawiera Coca-Cola, jest idealnym ordzewiaczem, gdy na Waszych śrubach, śrubokrętach, zlewach lub innych metalowych narządach, przyrządach pojawia się rdza. Biorąc pod uwagę jednak to, że Coca-Cola zawiera dużo cukrów, po wyczyszczeniu naszych narzędzi ze rdzy Coca-Colą musicie wiedzieć o tym, że musicie dokładnie je opłukać. Jak zastosować naszą Coca-Colę? Do pojemnika wkładamy narzędzia, które chcemy oczyścić ze rdzy, zalewamy je tak, żeby były w całości przykryte Coca-Colą i pozostawiamy na noc. Następnego ranka przetrzyjcie narzędzia wilgotną szmatką, a następnie je wypolerujcie. Wracając do odplamiania plam, możecie usunąć bardzo trudne plamy i nawet te wżarte w materiał, stosując puszkę Coca-Coli z waszym ulubionym detergentem, wrzucając pranie zaplamione do pralki i w ten sposób piorąc pranie. Coca-Colą również możecie wyczyścić szyby i kryształy. Coca-Cola zawiera niewielkie ilości kwasu cytrynowego, które pozwalają nam doczyścić okna, lustra i kryształy. Jeśli chcecie doczyścić jakieś plamy na lustrze, oknie, wtedy namoczcie wilgotną szmatkę w Coca-Coli i przetrzyjcie dane miejsce. Coca-Cola też dobrze działa na tłuszcz. Tłusty osad to coś, co gromadzi się często na blatach kuchennych. Nie zawsze łatwo jest to usunąć typowym detergentem. Jeśli jednak detergent połączycie z Coca-Colą, możecie uzyskać płyn do zadań specjalnych. Jak to zastosować? Połącz płyn lub mydło w płynie z Coca-Colą i przetrzyj dane obszary, które chcecie doczyścić szmatką.
Pozostawcie to na około 5 minut, a potem przetrzyjcie wilgotną gąbką lub szmatką. A czy wiecie, że za pomocą Coca-Coli możecie również usunąć gumę z włosów? Jeśli wasze dziecko przyklei przypadkiem gumę do włosów, nie obcinajcie od razu kosmyka włosów i no wypróbujcie naszą metodę z Coca-Colą. Jak to zastosujemy? Spryskajcie włosy w miejscu tam, gdzie jest guma, Coca-Colą, pozostawcie na parę minut i następnie ściągnijcie gumę. Coca-Cola jest również wspaniałym odtłuszczaczem garnków i patelni. Resztki tłuszczów, brudów nadają im nieprzyjemny wygląd, zapach i wtedy z pomocą przyjdzie nam Coca-Cola. Przed umyciem garnków i patelni spryskajcie te naczynia, które chcecie umyć, odrobiną Coca-Coli i podgrzejcie. Następnie użyjcie płynu do mycia naczyń oraz wilgotnej gąbki, aż brud całkowicie zniknie. A czy wiecie, że Coca-Cola może mieć też zastosowanie w ogrodach? Działa dobrze na pestycydy. Jak to zrobić? Spryskajcie okolice waszego ogródka Coca-Colą w miejscach, w których pojawiają się szkodniki. Możesz też porozkładać talerzyki z tym napojem w strategicznych miejscach twojego ogrodu. Coca-Cola również jest dobra na usuwanie rdzy z toalety. Jak to zastosować? Spryskajcie napojem Coca-Cola zaplamione części łazienki. Pozostawcie naszą Coca-Colę przez godzinę w łazience, po czym spłukajcie, tak jak zawsze, wodą i umyjcie szczotką. Czy jesteście gotowi do wypróbowania naszych sposobów? Teraz przechodzimy do minusów Coca-Coli. Niestety Coca-Cola jest bardzo niekorzystna dla naszego zdrowia. Zawiera ona substancję, która niestety zanieczyszcza nasze organizmy. Jakie są skutki uboczne regularnego picia coli? Po pierwsze, niestety Coca-Cola wypłukuje witaminy z naszych organizmów. Coca-Cola też może mieć negatywny wpływ na nasze uzębienie, ponieważ zawiera kwas fosforowy i dużo cukrów. Mogą też również powstać ubytki w uzębieniu i uszkodzić może nam szkliwo. Jeżeli zależy Wam na pięknym uśmiechu, to niestety, ale proponujemy zaprzestania picia Coca-Coli. Coca-Cola zawiera dużo kofeiny i niestety może też powodować niepokój i zaburzenia snu.
Puszka coli zawiera tyle kofeiny, co filiżanka kawy. Udowodniono również, że napój ten może uzależniać, czego skutkiem mogą być bóle głowy, drażliwość, letarg, a w skrajnych przypadkach może doprowadzić nawet do zawału serca. Coca-Cola również niestety przyczynia się do otyłości. Jedna puszka Coca-Coli zawiera 33 gramy cukru. Czy o tym wiedzieliście? Niestety nie dostarcza nam żadnych składników odżywczych. Mimo tak dużej zawartości cukru, Coca-Cola nie zaspokoi nam głodu, ale jedynie przyczyni się do przybierania naszej wagi. Coca-Cola może doprowadzić nas też do chorób naczyniowych i cukrzycy. Coca-Cola też może przyczynić się do pogorszenia wyglądu naszej skóry. Gdy pijemy Coca-Colę zawierającą bardzo dużo cukrów, mogą nasze zmarszczki zrobić się bardziej widoczne, wzmagają niestety wypryski oraz trądzik. Regularne picie Coca-Coli może doprowadzić nas również do nadciśnienia tętniczego. Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego Coca-Cola ma tak bardzo intensywny kolor? Ponieważ zawiera barwniki i bardzo dużo składników, które mogą okazać się rakotwórcze, jeśli zostaną zatrzymane w organizmie przez długi czas. Coca-Cola również zaburza pracę nerek. Niektórzy ludzie nieświadomi ilości cukrów w Coca-Coli wybierają wersję light coli. Niestety ta cola wcale nie jest light, bo zawiera bardzo dużo słodzików. Co dzieje się z naszym organizmem po wypiciu Coca-Coli? 10 łyżek cukru, które znajdują się w Coca-Coli, destrukcyjnie wpływa na nasz organizm. Nie wymiotujemy tym napojem tylko dlatego, że nasze ciało produkuje kwas fosforowy. Po 20 minutach glukoza sprawia, że podwyższa się nam stan insuliny i nasza trzustka zamienia cały cukier w tłuszcz.